Cześć, z tej strony Kubak K. I... Dobra, niech będzie Kubak Parkour, sorry. I dzisiaj witam was na odcinku z Pokemonów. Właśnie wyszliśmy na Pokemony i właśnie łapiemy Pokemony, więc postanowiłam, dobra, to zacznę nagrywać, co mi tam szkodzi. Mam wolne, więc zacznę nagrywać. Więc uwaga, zacząłem nagrywać. I dobra, i teraz najważniejsza część. Uwaga, życzę wam szczęśliwego nowego roku. Dużo zdrowia, szczęścia, dużo piątek i szóstek w szkole. I samych pomyślności, co wy chcecie, i spełnienia marzeń. Więc dobrze. Ja w ogóle tego Jinx nie mogę trafić, ale spoko. Nice, walnęłam jej. To jest pierwszy odcinek z Pokemonów. Więc oglądajcie i słuchajcie. Przepraszam za jazdę samochodów. Wiatr wieje i jeszcze samochody dosłownie wszędzie. Jeśli chcecie... O, inkubator. Ho, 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 ho. Co to jest długie? <laughs> Nieważne. O, ten. O nie, zepsułam. Dobra, sprawdzę sobie tak. I właśnie... No, życzę wam dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Samych piątek w szkole. No, ale skończymy. Devon Gong. Co? Co za to? On jest wodny. Dobrze. Pokażę wam w ogóle moje Pokemony. CP, Dragonite, Exeggutor, Pinsir, Zazu, Vaporeon, Durant, Hitmonchan, Grand, Sytel, oj, Jinx, Absol, Ampsom, Magmanaton. Uwaga. Jeden z Raichu, który podczas świąt pasował. Świąteczny Raichu. 1070, patrzcie, ma Brick Break, a nie mogę powiększyć. I dobrze. Laprasa mamy również. Shelgon. Shelgon akurat zbieram cuksy na stówkę. Ale on jest ognisty trochę. Wartortle. Wartortle. I to jest pierwszy odcinek, więc nie będziemy na razie nic dużo robić. Tylko wam informuję, że zaczyna się spoko. Ekstra. Właśnie biorę teraz Pokédex i wam pokażę, jakie mam Pokemony.
Ale też wam pokażę moje... Dobra, pokażę wam moje Pokemony tak wzdłuż. No, ogarniacie, o co chodzi. Mam również też PS Snorlaxa. Uuu, on ma Ghost Attack. Uuu, nie wiedziałem. Uff, dobra, dobrze wiedzieć. Przyda się na przyszłość. Panty, duchowy, Hexes, Shadow Ball. Ogólnie. To jest śmieszne, że duch na ducha jest albo, nie pamiętam, chyba super efektywny lub efektywny. Uwaga, słyszałem, że poczułem, że pojawił mi się Pokémon. Co to jest? O, Szylin. Senem. Tak? Jak Sel, dobrze. 300 ileś. No nie będę łapał. Ale dobra, wróćmy tam, gdzie skończyłem. Skończyliśmy na Pikachu. Na dwóch Pikachu. Dobra, zwalnię. Executor mam. Karlinkę mam. Beleona, Grovela mam, Kuboncha. Klinka. A, tu. Mam dwa razy Pikachu, jak słyszycie, strzelają. Reję mam, znaczy Eevee Shiny, ale nie będę tylko mówić, co tu się dzieje. Jak dobijecie po tym odcinkiem 10 łapek, to wam powiem, o co z tym Reją i innymi. Pikachu, Pikachu, Pikachu. Kolejny Pikachu. Letter, o Pikachu, <laughs> Pikachu. Grimer, Origin, o Pikachu, Pikachu. Ale także mam tu Pidgeotto. Tak, mam też czerwona i shiny, uwaga, Pilosowinę. Magikarpa mam. Pokażę wam moje statystyki Magikarpa. No. Dobre są, a jednak taki to Pokémon nie jest słaby. Dobrze. No więc wam pokazałam, a zaraz wam pokażę. Podsypię sobie. Pikachu, jakie ja mam?
Pikachu. Uwaga, mam tyle Pikachu. To jest moja kolekcja Pikachu. Chcę włączyć jeszcze dwa Pikachu, bo znaczy dwa Raichu. Znaczy dwa Pikachu, które ewoluowałem w Raichu. To jednak ich jest. Dodajcie o... Jak mam? O, dodajcie tutaj obok Pikachu duchowego jeszcze dwa. To będzie ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oj, trudno. No to będzie ich 12. Ale tak jest 10. Dobra, już 6-minutowy filmik nagrał, więc ja na tym kończę. Najwyżej ja wam potem pokażę moje statystyki mojego najlepszego Pokemona pod CP. Narka.